Chciałam sobie ubrać okulary, ale odbiła się światło. Dobra, nieważne. <laughs> Zanim przejdę do mówienia, to warto napić się herbaty, bo herbata jest w tej recenzji, w tym filmie kluczowym elementem. <laughs> Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na kolejny film i tym razem również jest to reading vlog. We współpracy z wydawnictwem Must Read będę miała tę przyjemność opowiedzieć Wam o najnowszej książce autorstwa Judy Eileen, czyli o książce Jad z mroku i słodyczy w przekładzie Kai Makowskiej. Jest to druga część dylogii herbacianej. Mam tutaj też przygotowaną pierwszą część, czyli Napar z magii i trucizny. Także jeżeli jesteście ciekawi, o czym jest ta dylogia, bezspoilerowo, jak również co o niej sądzę i dlaczego tak bardzo ją pokochałam, że postanowiłam objąć ją swoim patronatem, to oczywiście zapraszam Was dalej do oglądania. Kochani, tak jak na samym początku Wam wspominałam, herbata w tym filmie jest nieprzypadkowa, ponieważ herbata odgrywa kluczową rolę w tej historii. I jeżeli nie czytaliście pierwszego tomu, czyli książki pod tytułem Napar z magii i trucizny, to oczywiście ja odsyłam do filmu, który już pojawił się tutaj na kanale, znajdziecie go w opisie tego filmu, ale też pokrótce opowiem Wam, co możecie znaleźć właśnie w tej pierwszej części, bo zdaję sobie też sprawę, że nie wszyscy mogli ją czytać i też bezspoilerowo podejdę do tego drugiego tomu, żeby bardziej skupić się na emocjach i co tam możemy znaleźć w środku. No tak, żeby Wam też nie odbierać całej frajdy, bo pierwszy tom kończy się w taki sposób, że trochę nagimnastykuję się, jak będę Wam opowiadała o drugim tomie, żeby nie powiedzieć, jak to będzie kontynuowane. Fakt, że no wiadomo, jak się czyta już opis drugiego tomu, to coś można wywnioskować, ale ja postaram się zrobić to tak, żeby Was zachęcić, ale też zbyt wiele nie zdradzić. <laughs> Także już na samym początku wolę to podkreślić. Jeżeli chodzi o Napar z magii i trucizny, to ja zawsze powtarzam, że jeżeli lubicie takie programy telewizyjne, gdzie jest jakaś konkurencja, rywalizacja, nie wiem, Project Runway, czy Top Model, czy MasterChef, wiecie, no po prostu są różni ludzie, którzy w danej dziedzinie są najlepsi i oni między sobą rywalizują. To właśnie w Naparze z magii i trucizny to też jest. Ponieważ mamy tutaj przedstawioną historię Ning, która postanawia wziąć udział w konkursie na wyłonienie najlepszego Shennong-Shi. Kim jest Shennong-Shi? Jest to taka osoba, która para się magią, ale też całym procesem parzenia herbaty. I jakby jedno i drugie jest ze sobą powiązane, ponieważ to parzenie herbaty to nie jest tylko cały ten proces, tradycja tego, jak to powinno wyglądać, ale też ta herbata, ten napar ma mieć odpowiednie właściwości. Jak sam tytuł wskazuje, może być to napar z magii, ale również i z trucizny. Co najważniejsze w tej historii, w całym cesarstwie ogólnie jest bardzo niespokojnie, ponieważ kostki herbaty, które są rozprowadzone na cały kraj, bywają zatrute, przez co giną niewinni ludzie, społeczeństwo staje się podzielone, nikt nie wie, Kto właściwie za tym stoi. I jedną z takich osób poszkodowanych właśnie z powodu tej zatrutej kostki herbaty jest również sama główna bohaterka Ning, ponieważ właśnie przez taką truciznę zmarła jej mama, a jej siostra jest pogrążona w głębokiej śpiączce. I Ning postanawia wziąć udział właśnie w tym konkursie na najlepszego Shenongshi, który ma być na dworze właśnie obok cesarza, ma tworzyć te napary, ponieważ główną nagrodą oprócz tego, że staje się dworskim Shenongshi, jest również spełnienie jednego życzenia osoby, która wygra cały konkurs. No i Ning postanawia wziąć udział w tym konkursie, ponieważ marzy o tym, żeby wybudzić swoją siostrę ze śpiączki i jest w stanie zrobić absolutnie wszystko. Dlatego w tajemnicy przed ojcem wyrusza w podróż, przybywa na dwór i tam zaczyna się cała akcja. Oczywiście ma ogromną konkurencję, ponieważ ona jest niedoświadczona, pochodzi z małej wioski, jakby nie ma takiej wiedzy jak inni Shenongshi, którzy są już starsi, którzy w ogóle praktykowali u prawdziwych mistrzów, którzy już w ogóle znają dwór i jakie tam zasady panują, bo wiadomo, że są tam intrygi, jest polityka. Nie wszystko złoto, co się świeci, tak już mówiąc ogólnie. Ning totalnie w ogóle nie potrafi się tutaj odnaleźć, ale ma jasno określony cel i postanawia nie zważać uwagi na przeszkody i bierze udział właśnie w tej konkurencji. Zostaje oczywiście wciągnięta w różne wydarzenia, których nie miała w planie, ale cała akcja zaczyna się wokół niej rozgrywać i nie może oddzielić jednego od drugiego, ponieważ no, mogłoby się wszystko jeszcze bardziej skomplikować. To w takim bardzo dużym skrócie, jeżeli chodzi o pierwszy tom, bo mam wrażenie, że to jest taki w ogóle punkt wyjścia całej historii. Nie będę Wam mówiła, co tam się wydarzyło, bo w życiu Ning naprawdę wiele postaci się pojawiło, które mają wpływ na jej losy i w ogóle te światy, które się tam pojawiają, się bardzo mocno też przeplatają, tak bym powiedziała też ogólnie. Jeżeli chodzi o całą dylogię, to oprócz tych barwnych opisów parzenia herbaty, całego tego systemu magii i tego świata, mamy też przede wszystkim wątki polityczne, takie bardziej związane z różnymi intrygami, takie bardziej wątki niepokojące, bo tak naprawdę nie wiemy do końca, kto stoi za tymi wszystkimi otruciami. Jest bardzo dużo też akcji, bo tutaj też jakby życie na dworze nie jest aż tak bardzo bezpieczne, jakby się mogło wydawać, więc dużo się tutaj dzieje od samego początku. Oprócz tego jest niesamowita chemia między postaciami, które do końca, czy potrafimy uwierzyć wszystko, co mówią?
Tutaj zostaje Wam otwarte pytanie. I jeżeli chodzi o ten pierwszy tom, to mamy tę historię bardziej skupioną na tym właśnie dworze, tej konkretnej konkurencji. Jeżeli chodzi o drugi tom, to tutaj już wychodzimy poza mury dworu. Skupiamy się już na całym kraju, na cesarstwie, ponieważ sporo zmian zaszło, odkąd ta historia się zakończyła w pierwszym tomie, więc wychodzimy poza ramy, które właśnie poznaliśmy w pierwszej części i dzięki temu jesteśmy w stanie sobie lepiej zwizualizować w ogóle całą historię. Ponadto, jak sam tytuł wskazuje, druga część składa się nie tylko ze słodyczy i z pięknych i barwnych opisów, ale też przede wszystkim z mroku. I tego mroku tutaj nie brakuje. Nie brakuje go w otoczeniu, nie brakuje go w historii i nie brakuje go też w postaciach. <laughs> To tak jak Wam już powiedziałam, nie będę zbyt wiele zdradzała. Zresztą, jeżeli czytaliście na przykład Kając Świt, albo jeżeli czytaliście Wojnę Makową, albo jeżeli czytaliście Wojnę Lotosową, to ta dylogia będzie super uzupełnieniem i takim dodatkiem do tego, co tam mogliście też przeżyć. No i mam nadzieję, że też stanie się Waszą ulubioną. Wybaczcie, kochani, że jestem tutaj z mokrymi włosami i w piżamie, ale mam wrażenie, że zawsze przed jakimiś takimi większymi imprezami, dłuższymi wyjazdami, gdzie wszystko mam zaplanowane co do minuty, coś się musi wykrzaczyć, coś się musi stać i wszystko mi się posypie w taki sposób, że zamiast iść spać o 24, nagrywam update tego reading vloga o godzinie 2 w nocy. <laughs> W każdym razie, kochani, przychodzę do Was z update'em czytelniczym Jadu z mroku i słodyczy autorstwa Judy Eileen, czyli mojego ostatniego patronatu. Ja czytam tę książkę ponownie, ponieważ już ją przeczytałam w kwietniu. Tak, w kwietniu ją czytałam, ale to też było jeszcze przed redakcją, przed ostateczną korektą, przed wszystkim, więc teraz sobie też przypominam każdy fragment po kolei. I dla mnie takie czytanie ponownie drugiego tomu jest o tyle ważne, że wiem, O czym mogę wspomnieć? A co lepiej przemilczeć, żeby Wam nie zaspoilerować pierwszego tomu i jednocześnie też nie zdradzić zbyt wiele z drugiego tomu, żeby Wam nie odbierać tej całej satysfakcji z zapoznaniem się właśnie z tą dylogią, bo jest to zamknięta już seria, więc jeżeli są osoby, które zazwyczaj czekają do zamknięcia jakiejś dylogii, trylogii, serii ogólnie, no to tutaj macie już jasny sygnał, że możecie czytać te książki, ponieważ no, historia jest zakończona. W każdym razie, jeżeli chodzi o ten reread, to sobie przypominam fragmenty, które tak strasznie mi się podobały. Trochę miałam obawy, wiecie, to jest też taka klątwa drugiego tomu, że jak pierwszy nas często zachwyci, to tak z drugim nie czujemy często tej chemii. Nie wiem, z czego się to bierze i zawsze jakąś taką obawę mam, kiedy sięgam po kontynuację, bo albo są to zbyt wysokie oczekiwania czytelnika, że skoro pierwszy tak bardzo pokochaliśmy, to ten drugi będzie jeszcze lepszy i nagle mamy takie zderzenie się trochę ze ścianą. W przypadku tej części ja tego na szczęście nie miałam i tutaj jakby potwierdzam tylko tą swoją miłość do w ogóle tej historii, do tego pomysłu, ponieważ ja zastanawiałam się, jak tutaj zostanie ograne to, co w sumie zachwyciło mnie właśnie w pierwszej części, mianowicie te opisy wszystkich herbat, całej magii. Tam też przeplatały się różne takie legendy, mity, które gdzieś były wplecione właśnie w cały ten proces parzenia herbaty przez Shennong Shi. I zastanawiałam się, skoro ta historia już troszeczkę wychodzi poza mury tego dworu, kiedy ta historia wychodzi poza te ramy tej konkurencji, czy tutaj będą też zawarte te fragmenty? To znaczy, ja wiedziałam, ale tutaj po prostu buduję wam napięcie. I tak, one tutaj są. I bardzo z tego powodu się cieszę, że to nie zniknęło właśnie w tej opowieści, bo to nadawało właśnie taki smak. Fajnie mówić o książce, która bardzo mocno polega na smaku i na magii właśnie, że dzięki temu ta historia ma smak. <laughs> Mam wrażenie, że to <laughs> dodało jej kolorytu, co teraz powiedziałam. To jest takie bardziej magiczne dzięki temu, bo ja jestem jakby... Ja wiem, że to jest fantastyczna opowieść, ale ja jestem w stanie w to uwierzyć, bo gdzieś te legendy i mity są gdzieś tak, wiecie, przez nas zasłyszane kiedyś, czy tam o powstaniu księżyca, czy o powstaniu słońca, o nieszczęśliwej miłości. Tam była taka przepiękna historia o miłości człowieka do bogini, tak jak dobrze pamiętam, i tego, że nie potrafili się oni połączyć, więc jaskółki tworzyły schody, żeby on mógł do niej dojść tylko raz w roku. I to takie jest <laughs> Cudowne. No i jaskółki są w ogóle też dobrze znane w takich różnych przypowieściach. Ja pamiętam, jak babcia mi zawsze opowiadała o jaskółkach, które zwiastowały wiosnę, początek młodości, miłości i życia i w ogóle, no cudo. Ale tak tutaj z tego co pamiętam na stronie 159 nie dałam sobie znacznika, bo robiłam sobie zdjęcie, jak czytałam. Nawet mogę wam chyba pokazać tutaj. Tutaj akurat jest strona 104, ale nic nie widać. O, w każdym razie tak, bo ze strony 104 sobie zrobiłam też zdjęcie, żeby przypomnieć sobie o jednym fragmencie, ale to zaraz Wam też powiem, o co mi chodziło. Taki fragment, który chciałam Wam przytoczyć odnośnie tego procesu parzenia herbaty. I na co chciałam tutaj przede wszystkim zwrócić uwagę, że autorka nie skupia się tylko na tym, jak napar wpływa na główną bohaterkę, jak wpływa na jej magię, opisując to bardzo ogólnie. Nie, tylko zwraca uwagę, że każda z tych roślin, która jest dodawana właśnie do herbaty, ma jakąś właściwość, że na przykład żeńszeń wzmacnia koncentrację. Tam teraz strzelam, ale rumianek wpływa na coś tam i że dodaje to, to i to, dzięki czemu ona, przenosząc się do innej krainy, może lepiej poprowadzić tą akcję, którą zaplanowała, tak już mówiąc ogólnie. W każdym razie rzeczywiście ona dzięki swojej magii jest w stanie łączyć nici między nią a różnymi osobami. Jednocześnie też w tej historii odgrywa ważną rolę ta trucizna, która pojawia nam się w pierwszym tomie i poznajemy wiele odpowiedzi, jaki ona ma wpływ w ogóle na ludzi i dowiadujemy się też na jej temat o wiele więcej. Ale tutaj chciałam Wam przytoczyć fragment. Woda wiruje, a moja magia podąża za nią, rozwijając się wewnątrz. Chcę tylko coś zobaczyć, dlatego wybrałam napar z białej chryzantemy, dość powszechny ze względu na swoją łagodną słodycz. Nie wymaga liści herbaty i choć białe chryzantemy są uważane za kwiaty pogrzebowe, a moja matka za nimi nie przepadała, wiem, że wzmacniają połączenie między umysłami. Tutaj akurat taki fragment, ale ogólnie tego jest tutaj więcej i fajnie, że to nie jest aż tak bardzo rozpisane, co, jak i w ogóle. Tak jednak jest to tutaj zawarte i bardzo cieszę się, że nie zniknęło to właśnie w tym drugim tomie. Tak jeszcze informacyjnie, bo w pierwszym tomie też to było. Na samym końcu znajdziecie słowniczek, co oznaczają nazwy własne, czyli na przykład tutaj Dan, chińska nazwa, transkrypcja i znaczenie. Lek w pigułce bądź proszku, zazwyczaj kojarzony ze wzmacnianiem magicznych zdolności. Tutaj w ogóle autorka mocno posługiwała się w ogóle składnikami, które naprawdę istnieją i które naprawdę mają określone właściwości, bo na samym końcu też jest na przykład wymienione chińskie składniki lecznicze w porządku alfabetycznym. No i tutaj na przykład jest Ban Jin Tian, Chińska nazwa, transkrypcja i korzeń Morinda officinalis. Nie przeczytałam pewnie tego dobrze, ale wiecie, o co chodzi. No i wracając w sumie do tego, jak Wam już pokazywałam stronę, którą sobie zaznaczyłam, czyli stronę 104, bo to był taki fragment, który przypomniał mi po pierwsze, za co tak bardzo polubiłam główną bohaterkę, nie tylko za tą taką chęć pomocy i taką uczciwość i taką szczerą miłość do siostry, czy też właśnie za to poświęcenie, które było takie totalnie bezwarunkowe, ale też to, że była ona taką bohaterką widzącą swoje wady, widzącą swoje jakieś takie problemy wewnętrzne, z którymi musi walczyć, gdzie pokazuje czytelnikowi swoje ułomności, gdzie zwraca uwagę na te różne negatywne cechy. Jednocześnie jest to taka bohaterka mocno skupiona na zadaniu, która patrzy w sposób bardzo zero-jedynkowy do tego, do czego musi podejść w danej chwili. No i przyjmuje wiele rzeczy też z pokorą, więc uwielbiam Ning jako bohaterkę właśnie taką, która ma trochę takie dwa wilki w sobie i one trochę tak ze sobą walczą, bo z jednej strony jest ona bardzo mocno lekceważona przez wszystkich wokoło i to przez bardzo długi czas, nawet pojawia się ten motyw tutaj właśnie w tym drugim tomie. No w pierwszym z uwagi na to, że pochodzi z małej miejscowości, nie miała żadnego wspaniałego nauczyciela i nikt właściwie jej nie szanował i posługiwała się ona tylko własną wiedzą, własnym sprytem i wszystkimi umiejętnościami, które po prostu ma. Jednocześnie wciąż nie była traktowana serio. Ta taka jej walka z tą niesprawiedliwością jest mocno odczuwalna nie tylko w różnych sytuacjach, ale też w jej wewnętrznym takim monologu, ale też w różnych rozmowach z innymi osobami. Jest ona też taka niekiedy krnąbrna, że z jednej strony ma taką pokorę względem oczywiście osób, które są statusem wyżej od niej, ale z drugiej strony nie waha się ona, żeby jednak się sprzeciwić, żeby coś powiedzieć i to jest naprawdę super w tej postaci, że ona jest taka z jednej strony bardzo wojownicza, z drugiej strony ma gdzieś ten taki głos rozsądku w sobie, a to nie zawsze się zdarza wśród bohaterów, których poznaję w książkach. I przede wszystkim mądrzy bohaterowie są na wagę złota i z tego <laughs> powodu się cieszę, że jednak czy to Ning, czy Kang, którzy są właśnie w tej dylogii, to są takie postacie, z którymi łatwo sympatyzować, a dla mnie to jest zawsze taka wartość sama w sobie po prostu w książkach, bo dzięki temu ja potrafię rozmawiać i potrafię znaleźć taką wspólną nić, która łączy mnie z bohaterami, bo ich po prostu lubię i to mi jakoś tak łatwiej przychodzi podczas czytania. Także kochani, oprócz tego, za co pokochałam pierwszy tom, czyli Napar z magii i trucizny, sprawdzam, czy na pewno dobrze podaję tytuł, żeby mi się to nie pomieszało. Mamy tutaj przede wszystkim w drugim tomie też powiększony ten cały system magiczny. Poznajemy lepiej magię Shen Xi, poznajemy właśnie lepiej te mity, legendy, które tworzą nam całą tę historię, które budują nam opowieść, które Pokazują, skąd się wziął ten główny konflikt w tej historii i co doprowadziło do tej sytuacji, którą mamy opisaną w drugim tomie, gdzie właśnie jest więcej mroku, gdzie pojawia się ten jad. Właśnie skąd ten jad, skąd ta trucizna w tej herbacie, jakie drugie dno się tam kryje. Tutaj akurat był taki moment, w którym oni wyruszyli w podróż, no bo głównie jest to też taka historia, która mocno polega na tym, że oni wychodzą i to znaczy wychodzą poza te mury dworu, no bo historia się już tam głównie nie rozgrywa, już to nie jest ta rozgrywka, którą mieliśmy w pierwszym tomie. No i dzięki temu też ten świat jest poszerzony, lepiej go poznajemy, dowiadujemy się na jego temat też czegoś więcej. I tutaj na przykład jest taki fragment. Popijamy herbatę, podczas gdy brat Huang opowiada nam historię Boga Gromu ze swojej wioski na północy za wąwozem. Tam czarny tygrys jest bogiem podróżników i mówi się, że często nosi pelerynę z kapturem, by ukryć paski na twarzy. Obdarza mądrością podróżnych, którzy zapewnią mu miejsce przy ognisku i pojawia się w noce takie jak ta. Zachwycałam się regionalnymi kuchniami w pałacu i zachwycam się historiami, które sobie opowiadamy. To niesamowite, jak poszczególne prowincje czczą oblicza tego samego Boga. Zasypiam przy dźwiękach deszczu, który uderza o dachówki i kapie z krokwi, prawie jakby był pieśnią samą w sobie. Piękny fragment, prawda? Tego jest tutaj więcej. Oczywiście nie jest to jakby dominujące, to bardziej ubarwia, czy tak mogę to powiedzieć? Chyba tak. Nadaje koloryt całej historii i jednocześnie pozwala nam snuć tę opowieść tak w całości. Bardzo mi się podoba, że to jest tak tutaj wyważone. No, będę się zachwycała, bo słuchajcie, kocham tę serię i mam nadzieję, że wy tak samo ją pokochacie. Warto ją czytać w całości. Fajnie, że teraz już są oba tomy, więc można przejść od razu z pierwszego tomu do drugiego, bo rzeczywiście tutaj, jeżeli chodzi o wprowadzenie w tym drugim tomie, no to jest oczywiście wspomniane to, co się wydarzyło w pierwszym, ale tak bardzo płynnie przechodzimy do kontynuacji. Nie ma takiego przywołania wszystkiego, co miało tutaj miejsce. Ja na szczęście nie miałam jakiegoś takiego większego problemu, żeby sobie wszystko przypomnieć, ale jakoś tak weszłam w tę historię i chciałam tylko wiedzieć więcej, więcej, więcej. Więc tak, kochani, to jeżeli chodzi o ten update czytelniczy, teraz pewnie będzie jakaś taka sekwencja przebitek, które nagrałam, a jutro z samego rana, jeszcze przed wyjazdem, nagram Wam już zakończenie tego reading vloga. Wysuszę jeszcze włosy przed spaniem i spokojnie, jeszcze się z Wami nie żegnam. <laughs> Dobra, kochani, przechodzę z podsumowaniem tego reading vloga. <laughs> Po mojej twarzy możecie zobaczyć, że pójść się spać późno i obudzenie się tak wcześnie rano nie było najlepszym sposobem, ale cóż, czasu nie cofnę. <laughs> W każdym razie chciałam Wam podsumować tego reading vloga i coś więcej jeszcze powiedzieć o samej dylogii herbacianej, a dokładnie o książce Jad z mroku i słodyczy. Nie umiałam tutaj tego pokazać. Tak się długo zastanawiałam, jak skończyłam tę serię. I zastanawiałam się, czy chciałabym więcej. No i tak sobie szczerze odpowiedziałam, że no pewnie, no chciałabym więcej. No czemu nie, wiecie, że na przykład drugi tom dotyczyłby jakiegoś innego fragmentu z życia Ning, albo gdyby było to jeszcze bardziej rozbudowane, gdyby ten drugi tom właśnie był bardziej taki przygodowy, bo tam tej przygody, akcji i różnych atrakcji nie brakuje, a trzeci tom na przykład byłby takim już zakończeniem i jakby totalnie by mi to nie przeszkadzało, gdyby był jeszcze trzeci tom. <laughs> Ale myślę, że zakończenie tej historii w taki sposób i z zakończeniem tych wszystkich wątków i rozbudowaniem ich właśnie w tym stylu nie jest złym absolutnie posunięciem. Ja lubię dylogie. Dylogie są takie, jak to się mówi też na ciasta, nie za słodkie. <laughs> Dylogie są nie za długie. <laughs> Są takie w punkt. I myślę, że tak jest też w tym przypadku.
Fajnie, że ten drugi tom jest też bardziej rzeczywiście, jak sam tytuł wskazuje, mroczny, gdzie rzeczywiście ta historia nam wchodzi troszeczkę na inny poziom, taki bardziej, no przede wszystkim magiczny, ale też taki, myślę, że nie chciałabym powiedzieć dojrzalszy, ale tutaj te akcenty są położone na zupełnie inne elementy w tej historii niż w tym pierwszym tomie. Bohaterowie też się zmienili, oni też zupełnie inną energię wnieśli właśnie w ten drugi tom. I też jest przede wszystkim mniej polityki niż w tym pierwszym tomie. Jednak w naparze z magii i trucizny poznajemy te wszystkie zależności między bohaterami, tego skąd się wziął sam konflikt, skąd się bierze jednak to, co później jest rozwinięte oczywiście i zamknięte w drugim tomie. W tym pierwszym tomie zdecydowanie jest więcej tych intryg, a w tym drugim tomie staramy się to wszystko rozwiązać i domknąć w taki, a nie inny sposób. Samo zakończenie też jest bardzo satysfakcjonujące, tyle wam powiem, oczywiście nic więcej nie zdradzając, bo nie chcę wam tutaj zaspoilerować. No i wszystko się pięknie domyka. Oczywiście niekiedy tam łezka w oku się zakręciła. <laughs> Nie będę mówiła w jakich momentach, ale podtrzymuję swoją opinię, którą w sumie wypowiedziałam podczas recenzji pierwszego tomu, że jest to bardzo ciekawie wykreowany świat i cały ten system magiczny. W ogóle ten zamysł, że magia wywodzi się od Shannon Kree, którzy mają swojego boga i tam w ogóle czerpią tą moc i każdy z nich ma inne umiejętności. Na pewno chciałabym jakiś taki prequel do tej serii, gdzie dowiedziałabym się, jak wygląda takie szkolenie takiego prawdziwego Shannon Kree, gdzieś tam rzeczywiście było to ujęte. To byłoby mega ciekawe. I przede wszystkim, że te lecznicze właściwości ziół i w ogóle tego wszystkiego, co znajduje się w naparze, jest też nam dobrze znane, że nie jest to wyssane z palca, tylko oparte na właśnie różnych zapisach. No to jest w ogóle dla mnie ekstra. Także słuchajcie, jeżeli szukacie naprawdę pełnej akcji, dylogii, która ma bardzo ciekawie zarysowany świat, gdzie poznacie rywalizację, trochę intrygi dworskie i w ogóle nie brakuje tam takiego mrocznego klimatu już później, to oczywiście dylogię herbacianą Judy i Lin od wydawnictwa Must Read bardzo Wam polecam. Nie będziecie się nudzili. Myślę, że tutaj się wciągniecie tak samo jak ja i że pokochacie Ning, Kanga i innych bohaterów, którzy się tutaj przewijają, bo jest to historia, w której nie brakuje przyjaźni, miłości, ale też wszystkich takich już trochę mniej sympatycznych elementów.
Także kochani, dajcie znać w komentarzach, czy czytaliście pierwszy tom i czy nie mogliście się doczekać drugiego tomu. Ja dziękuję Wam najmocniej za uwagę. Mam nadzieję, że tak samo jak ja świetnie się bawiliście. Trzymajcie się ciepło i oczywiście mam nadzieję do zobaczenia następnym razem, kiedy będę już bardziej wyspana. <laughs> Trzymajcie się, pa pa! W ogóle sorry, że jestem taka zaspana, <laughs> ale zaraz muszę jechać i zaczynam nagrywać kolejnego reading vloga. Trzymajcie się!